Dzień dobry, Artur Mydlarz z tej strony, to jest podcast Szkoła Jakości. A ja podzielę się z Tobą dzisiaj swoją wiedzą na temat zarządzania jakością, ciągłego doskonalenia i ogólnie zarządzania produkcją. Zapraszam serdecznie. Ok, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Szkoła Jakości. Dzisiaj omówimy bardzo istotny temat. Każdy jest istotny w zasadzie, który omawiamy, bo innych tutaj nie ma, ale kontekst organizacji według I S O dziewięć tysięcy jeden to jest temat, który często budzi kontrowersje, który często budzi obawy osób, które mają przygotować kontekst. Nie do końca wiemy, czym jest ten kontekst, nie, nie do końca wiemy, jak się do niego zabrać. Wymyślamy coś, korzystamy z jakichś template'ów, jakichś wskazówek, które są w internecie. No i w wielu organizacjach to wygląda różnie, a ten kontekst organizacji ma przede wszystkim służyć firmie do tego, żeby mogła później na tej bazie określić ryzyka i szanse i działania, żeby zdefiniować, żeby, przepraszam, osiągnąć cele i osiągnąć, spełnić wymagania klienta. Zrobimy to dzisiaj dobrze. Pokażę Wam przykład, pokażę Wam bardzo fajne narzędzie, które stworzyłem, które przyda się każdemu, kto pracuje z kontekstem w I S O dziewięć tysięcy jeden również, ale tym osobom, które pracują z jakością, bo ten kontekst można przenieść z organizacji na swój proces, który masz. Jeżeli masz jakiś proces, którym zarządzasz dostawcami, grupą dostawców, którymi zarządzasz, jeżeli dobrze poznasz kontekst i zrozumiesz, co tam się dzieje, no to możesz później odpowiednie działania do tego podjąć, e, określić odpowiednie ryzyka, które są i szanse, później działania i łatwiej będzie Ci po prostu zarządzać jakością. Przejdziemy zaraz do widoku komputera i omówimy sobie najpierw punkt cztery jeden, I S O dziewięć tysięcy jeden, bo to jest ten punkt, a później pokażę Wam to interesujące narzędzie, które stworzyłem w Excelu. Można to robić w Excelu. No to do komputera. Ok, jesteśmy już w widoku komputera. Punkt cztery, kontekst organizacji, to jest cały punkt, ale tutaj najważniejsze moim zdaniem to jest zrozumienie organizacji i jej kontekstu. Organizacja powinna określić czynniki zewnętrzne i wewnętrzne istotne dla celu i strategicznego kierunku jej działania oraz takie, które wpływają na zdolność organizacji do osiągnięcia zamierzonego wyniku systemu zarządzania jakością. I zatrzymajmy się tutaj na chwilę. Organizacja powinna określić czynniki zewnętrzne i wewnętrzne, czyli wszystko to, co ma wpływ na działanie organizacji z zewnątrz i z wewnątrz. Czynniki wewnętrzne to jest wszystko to, co dzieje się w organizacji wewnątrz firmy i ma wpływ na osiąganie wyników, a wszystko to, co się dzieje na zewnątrz, zmiany polityczne na przykład, yy, zmiany choćby teraz związane z kowidem, które mają duży wpływ na funkcjonowanie wiele firm, to są czynniki zewnętrzne. Zaraz przejdziemy yy, do szczegółów, podam Wam więcej przykładów, przedstawię całą fajną checklistę.
Które mają istotny, to jest ważny temat, nie bierzemy wszystkich kontekstów zewnętrznych i wewnętrznych, nie określamy wszystkich czynników, które są wewnętrznie i zewnętrznie, tylko te, które mają istotny wpływ dla osiągnięcia celu i strategicznego kierunku. Przykłady celu i kierunku też Wam później pokażę, ale na razie chcę, żebyśmy się na tym skupili, bo widziałem też konteksty tak rozbudowane, że nie dało się tam nic konkretnego znaleźć. Określimy tylko te czynniki zewnętrzne i wewnętrzne, które są istotne dla celu. Może to być pięć czynników i, i żaden audytor nie może się do tego przyczepić. I S O nie określa, ile mamy określić tych czynników. Więc zróbmy to z głową. To ma służyć organizacji, nie audytorowi, nie dokumentacji. Następnie organizacja powinna monitorować i przeglądać informacje dotyczące tych zewnętrznych i wewnętrznych czynników. To jest też istotny punkt, bo mówi o tym, żeby nie robić tego kontekstu raz, bo przecież warunki się zmieniają wewnętrznie i zewnętrznie. Organizacja powinna zapewnić sobie taki interwał przeglądu tego kontekstu, czy on jest aktualny, czy nie, bo na bazie tego później definiuje się ryzyka, na bazie tego definiuje się działania. No, COVID się kiedyś skończy, mam taką <laughs> nadzieję, więc jeżeli my nie podejmiemy działań, które nas przywrócą na normalne tory po tym wszystkim, co się wydarzyło, no to to jest samo w sobie jest bez sensu. Ale popatrzcie, jak działa wiele firm, które nie analizuje tego kontekstu, który jest i nie podejmuje odpowiednich działań, bo uważa, że przecież to niewiele się zmienia w świecie, a my dalej róbmy to, co robimy. Świat jest dynamiczny i teraz ten kontekst organizacji, jego zrozumienie nabiera moim zdaniem w dzisiejszych czasach jeszcze większego znaczenia. Dlatego należy monitorować i przeglądać informacje, które dotyczą tego zewnętrznego i wewnętrznego czynnika, no ale również mieć wejście do tego naszego kontekstu z przeglądu systemu zarządzania jakością, bo z jednych, jednym z celów określenia kontekstu czynników zewnętrznych i wewnętrznych jest osiąganie zamierzonych wyników systemu zarządzania jakością. Co to są te wyniki? To są na przykład wyniki jakościowe, są to na przykład K P I, są to cele związane z wprowadzeniem jakichś nowych narzędzi jakościowych. Też to monitorujmy. Skąd będziemy mieć wyniki? No z przeglądu zarządzania na przykład, o którym może jeszcze kiedyś opowiemy. Tu są też istotne te uwagi, które należy pamiętać. Czynniki mogą obejmować pozytywne i negatywne czynniki lub warunki do rozważenia. To też jest istotne, bo wiele firm patrzy tylko na negatywne aspekty, na zagrożenia. Tutaj też musimy wziąć pod uwagę te pozytywne rzeczy, które są, które pozwolą nam też wzmacniać tą naszą organizację i nasze działania na tych pozytywach. Uwaga druga. Rozważenie czynników z otoczenia prawnego, technologicznego, konkurencyjnego, rynkowego, kulturowego, społecznego, ekonomicznego, a także międzynarodowego, krajowego, regionalnego lub lokalnego może ułatwić zrozumienie kontekstu zewnętrznego. Macie gotową checklistę.
<laughs> Tak mówiąc w dużym skrócie. Ja pokażę jeszcze, jak go można fajnie rozbudować i użyć tak zwanego PESTEL. No ale tutaj norma też wskazuje te obszary, na które trzeba zwrócić uwagę. Oczywiście nie na wszystkie, tylko na istotne czynniki zewnętrzne i wewnętrzne dla celu i strategicznego kierunku firmy. Uwaga trzecia. Rozważenie zagadnień związanych z wartościami, kulturą, wiedzą i działaniem organizacji może ułatwić zrozumienie kontekstu wewnętrznego. Też taka krótka checklista dla kontekstu wewnętrznego, ale pokażemy Wam też coś ciekawszego za chwilę. Ok. Jeżeli macie pytania co do, do tego kontekstu, jak go rozumieć, jak rozumieć ten punkt normy lub mieliście jakieś, powiem wprost, idiotyczne uwagi od audytora, to napiszcie w komentarzach, dajcie mi znać, ja chętnie odpowiem na te pytania, bo, bo lubię Wam pomagać po prostu to raz, a nie lubię też, gdy ktoś robi fuszerkę i, i czepia się tego kontekstu w różnych organizacjach. Dobrze, przejdźmy teraz do narzędzia, które stworzyłem. Ok, jesteśmy już w narzędziu, które stworzyłem. Podejdźmy do kontekstu jak do procesu. Każdy proces musi mieć jakieś wejście. Więc co będzie wejściem do przeglądu zarządzania? No te trzy elementy, o których mówiła norma, czyli cel organizacji, strategiczny kierunek i wyniki systemu zarządzania, czyli przeglądu zarządzania, wyniki osiągania celów. Musimy mieć takie wejście, żebyśmy wiedzieli później, co jest istotne dla osiągnięcia do naszego celu strategii i na bazie danych. Norma też mówi o tym, żeby mieć dane do zarządzania organizacją, jakością, więc musimy mieć jakieś wyniki systemu zarządzania, jakiś przegląd. Łyczek kawy. Ok. Więc stworzyłem też taką prostą checklistę. Czynniki wewnętrzne. Tutaj użyłem SWOT-u, czyli silnych stron, słabych stron, zagrożeń i szans. Tutaj <laughs> przestawiłem te kolumny, więc one będą do przestawienia, żeby powstało ładne SWOT. Ale też możecie w takiej konfiguracji to używać, tylko będzie to trudniej wymówić. Stwo. Swto nawet. Ok, ale przejdźmy do y, zagadnień. Checklista czynników wewnętrznych. Myślę, że to jest wystarczająca checklista, żeby omówić każdy element związany z każdy czynnik, który ma wpływ na to, co chcemy osiągnąć. Czyli oferta produktów, jakie mamy i usług, co, ile, jakie, co stanowi produkt dominujący, co jest naszą silną stroną, słabą, zagrożeniem i szansą. Za chwilę pokażę Wam przykład. Jak wygląda zarządzanie, struktura organizacji, role i odpowiedzialności. Czy mamy na przykład turkusowe zarządzanie i to jest nasza siła? Czy naszą słabością jest to na przykład, że mamy silosy poustawiane w organizacji, mamy dość mocno dyrektywną sposób zarządzania, mamy całe działy dyrektorów, dużo szczebli, no i mamy przez to, nie wiem, rozmytą komunikację albo tworzą się silosy i ludzie ze sobą nie współpracują. To będą nasze słabości.
Wymogi regulacyjne, jakie są obecnie wewnątrz firmy, polityka i cele oraz strategie, które są na miejscu, aby je osiągnąć, czy one są zdefiniowane, czy ludzie znają te cele. No, na przykład słabością może być to, że ludzie nie znają celów w ogóle jakościowych i nie wiedzą, co mają osiągnąć, co mają zrealizować, nie wiedzą, jaka jest strategia firmy, więc to będzie słabość, jeżeli ten system nie jest dobrze wdrożony do tego, żeby osiągnąć nasz cel strategiczny. Jak wyglądają nasze aktywa, zdolności produkcyjne, dostępne maszyny, kapitał, zdolności zasobów ludzkich, wiedza, poziom, dostępność, zdolności procesowe, systemy informacyjne, jak wyglądają i przepływ informacji, procesy decyzyjne, relacje pracowników, związków, czy są związki zawodowe, czy nie, członków oraz postrzeganie ich wartości, wewnętrznych interesariuszy, w tym dostawców i partnerów, kultura organizacji, jak wygląda, jaki styl zarządzania, standardy, wytyczne i modele przyjęte przez organizację, forma działalności, właściciel, firma rodzinna, zarząd, spółka akcyjna i tak dalej, i tak dalej. To wszystko będzie miało wpływ na to, czy osiągniemy, zrealizujemy nasz cel. I teraz zatrzymajmy się na chwilę. Jesteś pełnomocnikiem. Czy ty uważasz, że jesteś w stanie zrobić sam taki kontekst? Bo ja wiem, że nie. I to też jest bardzo ważna uwaga. Wiele w firmach ten biedny pełnomocnik ma sam tworzyć kontekst, bo zaraz będzie audyt. I tutaj wypisywane jest na szybko cokolwiek, po to, żeby było, żeby to pokazać audytorowi. Nie róbmy tak. Zbierzmy odpowiednią liczbę osób, które znają te wymagania regulacyjne na przykład, jakie są zdolności produkcyjne, jakie są zdolności zasobów. Może nie róbmy tego na jednym spotkaniu, nie, nie róbmy z tego jakiejś dużej burzy mózgów, no ale ustalmy spotkania z ludźmi, które, którzy, które mogą Wam pomóc zebrać te informacje. Nie róbcie tego sami na własną rękę, nie chodźcie gdzieś po produkcji, nie sprawdzajcie, ile mamy maszyn dostępnych, <laughs> albo do kadr się dopytywać, jaka jest wiedza ludzi. Tylko zróbcie to z głową. Zaangażujcie to w organizację. Każdy w firmie ma zapewniać jakość i każdy w firmie ma dołożyć cegiełkę do zarządzania jakością i do stworzenia też dobrego systemu zarządzania jakością. Pozostawienie to na barkach samemu pełnomocnikowi jest błędem, no bo to nie będzie dobrze zrobione. Taka osoba nie może mieć tak obszernej wiedzy na temat organizacji. Powinna ją zdobyć poprzez rozmowę, poprzez dyskusję, powinna być liderem tworzenia tego kontekstu, spiąć to w całości, ale potrzebuje wiedzy i potrzebuje informacji od osób, które tę wiedzę mają z pierwszej ręki. Tego zachęcam Was do zorganizowania albo jakichś warsztatów, jeżeli jest taka możliwość zamknięcia wszystkich na jeden dzień z organizacji. Myślę, że to będzie mało prawdopodobne, albo po prostu ustawienia sobie szeregu spotkań do tego, żeby w danym okresie ustalić te czynniki wewnętrzne. No i czynniki zewnętrzne, moi drodzy. Tutaj tego jest więcej, tutaj też zdecydowanie nie można tego robić w pojedynkę, bo się po prostu nie da.
To jest akronim od słowa PESTEL. PESTEL to jest akronim od pierwszych liter kategorii, które będą tutaj dostępne w całym tym checkliście. Tych kategorii jest dużo więcej, więc przejdziemy tylko przez główne, a pytania będziecie mogli sobie później przeczytać, gdy będziemy, gdy będzie, gdy, gdy będziecie odtwarzać ten film na przykład. Pierwsza kategoria, co dzieje się politycznie oraz w środowisku biznesowym, w którym działamy. No i to jest takie pytanie jak relacja z dostawcami, zasady handlu, jakie są międzynarodowe grupy nacisku, czy są jakieś wojny i konflikty. Się nie ma z czego co śmiać, możemy mieć dostawcę, gdzie właśnie wybucha wojna w którymś z krajów. Jakie są trendy polityczne, potrzeby i żądania akcjonariuszy. Co dzieje się z kwestiami ekologicznymi i konkurencyjnymi? Jaki jest kierunek rynku, jakie są regulacje środowiskowe, możliwości technologiczne na rynku, jakie się pojawiają u klientów, konkurencyjność organizacji, co wpływa na jej zdolność do konkurowania. Co dzieje się pod względem technologii, co może wpływać na to, co robimy. Jaka jest poprawa produktywności dzięki automatyzacji na przykład. Jak rozwija się, rozwijają się technologie i trendy, czy my nie jesteśmy gdzieś w tyle, pięć lat przespaliśmy to wszystko. Jak wygląda dostęp do internetu, do danych cyfrowych. Teraz następne, co dzieje się społecznie i kulturowo na rynkach, na których działamy. Jakie są, pojawiają się trendy w stylu życia, jakie są zmiany w zachowaniu konsumentów, jeżeli bezpośrednio do konsumentów dostarczamy. Czy te trendy stanowią szansę czy zagrożenia? To też jest dobre pytanie. Jak wygląda zwiększenie świadomości ekologicznej? No, macie przykład, jak wiele osób postanowiło nie korzystać ze słomek plastikowych, co miało duży wpływ na producentów tych słomek <laughs> plastikowych, bo taki był trend i zmiana świadomości ekologicznej. Wiele barów, wiele firm, wiele restauracji zmieniło te słomki na, na papierowe. No i tu tak się wydaje, ale to jest trend, trend społeczny, który ma wpływ na działanie twojej organizacji. Jeżeli ty sobie założysz większą sprzedaż czy większą produkcję o trzydzieści procent, a nagle zmieni się tak bardzo trend na świecie, no to zmień produkt. To jest twoja, twój wkład do tego, co masz robić, żeby, żeby to wszystko jakoś działało. Co się dzieje ze zmianami w przepisach? Jakie są możliwe zmiany? Jakie są, jaka jest stabilność rządu? Czy biurokracja się zmienia? Czy są nowe regulacje? Czy są nowe wymagania? Czy są nowe podatki, które wprowadza rząd? Jaki ma to wpływ na twoje przychody? Co dzieje się w gosp- w gospodarce? Jakie są rynki wschodzące? To też jest dobre, jeżeli chodzi o zarządzanie dostawcami, zarządzanie relacjami z klientami, czy jest jakiś nowy klient. Jak wygląda poziom inflacji, poziom zatrudnienia? Być może inflacja skacze u Ciebie w, w kraju, może poziom zatrudnienia się drastycznie zmniejsza, bo pojawia się jakiś fajny pracodawca z innej branży, który podbiera sobie młodych ludzi.
I tak by to wyglądało. Tutaj warto przejść przez każdy z tych punktów, jeżeli odpowiadacie za to, to macie gotową checklistę całkiem fajną. I tak jak mówię, nie każde pole musi być wypełnione, tylko to, co ma istotny wpływ na czynnik, który chcemy osiągnąć. No i teraz przejdźmy do przykładu, bo to jest dość ważne. Ja tutaj sobie wymyśliłem taką firmę Metal Web, która produkuje elementy metalowe do silników odrzutowych w lotnictwie. Wielkość to jest sześćdziesięciu pracowników. No i taka firma Metal Web sobie wymyśliła cel organizacyjny, zmniejszenie odpadów w produkcji o połowę i realizacja dostaw do klienta w stu procentach na czas. Strategiczny kierunek, najszybciej dostarczane najlepszej jakości elementy metalowe do produkcji samolotów na rynku. Taka ma być strategia. To ma być ten, ta nasza wizja, misja, strategia organizacji. No i wyniki systemu zarządzania jakością. Co do tej pory wiemy, że mamy trzy procent odpadów, czyli chcemy, chcemy mieć półtora procent. No i realizacja zamówień na czas jest na dziewięćdziesiąt pięć procent, chcemy mieć sto procent. Więc to jest cel, do którego chcemy dążyć. To jest nasze wejście, wiemy, jaki jest ten gap teraz i wiemy, co powinniśmy zrobić. No ale możemy tutaj na przykład plan jakiś budować, nie? I go nie zrealizować i obwiniać tutaj wszystkich dookoła, bo nie znamy na przykład kontekstu organizacji, tego, co się dzieje wewnątrz i na zewnątrz, co powinniśmy też o to zadbać, aby zrealizować ten cel. I po to właśnie tworzy się kontekst organizacji. Tutaj wypisałem dwa przykładowe takie aspekty czynników wewnętrznych. Oferta produktów i usług. dziewięć produktów posiada długoterminowe kontrakty i są wysokiej jakości. Dobre relacje z klientem. siedemdziesiąt produktów sprzedaje się z niskim wolumenem. Nie ma długoterminowych kontraktów. I tu można dopisać wyższy poziom niezgodności. Częste zmiany na liniach z powodu produktów dominujących. Tych siedemdziesięciu, częste przezbrojenia to są zagrożenia. No i okazje są takie, że negocjacje cen surowca dla dziewięciu produktów stałych zamawiamy, zamawiamy większym wolumenem. Dlatego możemy negocjować ceny, możemy negocjować szybsze dostawy od dostawców, co przełoży się na nasz cel strategiczny. No i zawsze musimy mieć w głowie ten nasz cel, to co chcemy zrealizować. Dlaczego tutaj te elementy są istotne i ważne? Bo jeżeli mamy siedemdziesiąt produktów i mamy tam sporo przezbrojeń, wyższy poziom niezgodności, to jest mała szansa, że dostarczymy na czas sto procent dostaw. Dlaczego? No bo jak dostawca zamawia sto produktów, a my pięć mu dostarczymy niezgodnych, no to w zasadzie może uznać, że to nie jest dostawa na czas, bo on zamawiał sto i on chce sto dostać na czas. Niektóre wskaźniki też się tak liczy. Lub możemy nie wyprodukować u siebie na czas danego zamówienia, bo mamy odpad jakościowy i, i co wtedy? No nie wyślemy klientowi, więc to się przeciąga. Więc tutaj powinniśmy podjąć jakieś działania. Kolejnym takim przykładem jest spełnienie wymogów regulacyjnych dla lotnictwa do dwa tysiące dwudziestego roku, wymogi regulacyjne. Silna strona to jest taka, że spełniamy wszystkie wymogi regulacyjne dla lotnictwa do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No to super, no to możemy bez obaw produkować, możemy mieć fajne produkty.
Jakie są nasze słabości? No w tematach F P I, czyli badania fluorescencyjno-proszkowego, to jest badanie nieniszczące, nie czujemy się ekspertami, przez co nie do końca rozumiemy wymagania. Jakie jest zagrożenie? Mamy audyt w tym roku, możemy go nie przejść, możemy zatrzymać z tego powodu linię F P I. Jak to się przełoży później? Na, no przełoży się to na całą produkcję, na zatrzymanie kolejnych operacji, na to, że nie będzie dostaw na czas. No i w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego organizowane jest szkolenie z wymagań F P I. Jest okazja zrozumieć te wymagania. To jest możliwość, która się pojawia, z której powinniśmy skorzystać i której powinniśmy wdrożyć, żeby tutaj sobie to ryzyko później zmniejszyć. Ale to jest inna lekcja, analiza i ryzyko, o których, o których już mówiłem w tym podcaście. No okej, to są takie dwa przykłady. No i oczywiście można wy-, wykorzystać inne przykłady, zrobić inne rzeczy, oczywiście, które mają wpływ na cele organizacji. Będę powtarzał to do skutku, nie wypełniamy każdego pola, tylko to, co ma istotny wpływ na zrealizowanie celu. Ja wybrałem takie, tutaj też audytor nie jest w stanie się do ciebie przyczepić, yy, powiedzieć ci, że on by powie, czemu tej zdolności produkcyjnej żeście nie ujęli jako czynniki wewnętrzne. Masz prawo się wybronić, powiedzieć, no bo uznaliśmy, że to nie jest istotne. Tyle. Ok, czynniki zewnętrzne, jak to może wyglądać? Pamiętajcie też, że I S O nie jest, dziewięć tysięcy jeden nie jest normą, która określa gotowe rozwiązania, narzędzia i formatki, dlatego musicie to robić tak, żeby to było dla Was przydatne, bo będzie Wam się łatwiej pracować. I też nikt Wam nie może narzucić, żaden audytor, tego, jak to powinno być zrobione, jaka powinna być formatka, jak to powinno działać. Jeżeli dla Was to działa, to jest ok, to możecie mieć na kartce napisane papieru i schowane w szufladzie. I też będzie ok, też będzie dowód dla audytora. Ja przygotowałem coś takiego. Tutaj uzupełniłem niektóre te tematy, żeby Wam pokazać, jak to może wyglądać. Relacje z dostawcami, taka notatka, takie wejście. Mamy stu dostawców, relacje. Dla pięciu dostawców kluczowych relacje są dobre, dla dwóch dostawców kluczowych relacje są słabe, siedemdziesiąt dostawców mniejszych relacje dobre, osiemnastu dostawców mniejszych relacje słabe. Więcej szczegółów raport z działu dostaw. Kontrakty dla trzydziestu dostawców w dwa tysiące dwudziestym pierwszym kończą się kontrakty, konieczne negocjacje i możliwość podniesienia ceny. I to już nam mówi to, że jeżeli my tych negocjacji dobrze nie przeprowadzimy, możemy mieć brak dostarczanych surowców, co przełoży się później na u nas bezpośrednie dostawy do klienta lub powinniśmy podjąć jakieś działanie, na przykład zakupić więcej materiału przed zakończeniem kontraktu, żeby zrealizować zamówienia. Po to się robi kontekst.
Informacje biznesowe. Trzech dostawców przejętych przez fundusze inwestycyjne. To też jest istotna informacja, bo może mieć to wpływ na współpracę. Jeden dostawca ogłosił bankructwo, ciągle wywiązuje się z kontraktu. Czerwona lampka, duże ryzyko, podejmujemy działania. K P I, średnia dostaw na czas dziewięćdziesiąt pięć procent, średni wskaźnik reklamacji dla dostawców dwa procent. Najgorsi dostawcy pod względem K P I, Delivery, Almost, Kapojam, Design and Tech, Quality, Kenda, Krofapson and Polok. I tutaj też powinniśmy nasze działania wzmocnić w tym obszarze, bo może mieć to przełożenie na nasze dostawy do klienta, na ten cel strategiczny, który ujęliśmy. Z takich informacji powinniśmy wyciągnąć rzeczy, które będą ryzykiem dla nas i później robimy analizę ryzyka, ale też te rzeczy, które będą dla nas pomocne, które mogą nam, e, wzmocnić tą naszą pozycję jeszcze. No i choćby tych, e, dziewięć produktów, które tutaj w nawiązaniu do dostawców, e, jeżeli spośród tych trzydziestu dostawców mamy dostawców, którzy dostarczają duży wolumen dla tych dziewięciu produktów, możemy tam te ceny negocjować lub możemy negocjować jeszcze lepszy wskaźnik dostaw na czas, żeby były to szybciej, e, w takich wolumenach, które nam odpowiadają. Ok, jakie jeszcze tutaj aspekty wypisałem? Regulacje środowiskowe na przykład, no zmiany w REACH od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wpływ na proces nakładania powłok z użyciem alodyny dotyczy bezpośrednio organizacji. Ma na przykład są zmiany w REACHu dotyczące tego, że alodyna, jakaś tam jej odmiana nie będzie mogła być używana od dwa tysiące dwudziestego roku, bo nie, bo jest rakotwórcza. No i jeżeli my tego nie dostrzeżemy i nie zrozumiemy i nagle te regulacje wejdą w życie, no to zatrzymujemy produkcję i nie mamy dostaw. Em, tutaj wpisałem po prostu sytuacja stabilna, wartość dla interesariuszy inwestorów. Można też takie rzeczy wpisywać, jeżeli ma to wpływ na osiąganie celów. Coś tu chyba jeszcze mam. Dla przykładu, tak. Co dzieje się w gospodarce? Na przykład inflacja, poziom wzrost inflacji, zmniejszenie bezrobocia i pojawienie się innych miejsc pracy interesujących dla młodych ludzi. To też ciekawy aspekt, jeżeli ktoś tego nie analizuje, mieszka, w, fabryka jest w miejscu, organizacja jest w miejscu, w którym nie ma zbyt dużej, dużego, dużej podaży ludzi wykształconych, młodych, chętnych do pracy. Jeżeli pojawi się jakiś interesujący, e, pracodawca, nawet z innej branży, niekoniecznie z przemysłu, i zabierze nam tych ludzi, no to trzeba działać, trzeba coś robić, trzeba coś wymyślać, żeby zainteresować ludzi pracą, bo jeżeli my chcemy osiągać jakość, chcemy realizować zamówienia na czas, potrzebujemy też do tego ludzi. E, tutaj jeszcze bardziej by się mogło to przełożyć, jeżeli organizacja by planowała wzrost duży swój i chciałaby zatrudniać nowych ludzi. Okazuje się, że na rynku dookoła nie ma tych ludzi, no to powinniśmy podjąć jakieś działania, a nie budzić się dopiero wtedy, kiedy my zatrudniamy ludzi i stwierdzamy, no ale ich nie ma. <laughs> To jest właśnie zarządzanie przez ryzyko, to jest właśnie zarządzanie przez tworzenie kontekstu organizacji, to jest mądre zrozumienie I S O dziewięć tysięcy jeden, a nie tylko wdrażanie go po to, żeby mieć certyfikat na ścianie.
Moi drodzy, jeżeli chcecie mieć dostęp do tego arkusza, dużo się przy nim napracowałem, myślę, że jest bardzo interesujący i ciekawy. Jeżeli chcecie mieć bezpośredni do niego dostęp, to znajduje się on na stronie inżynier jakości kropka p l łamane przez narzędzia. On jest oczywiście płatny, ale dzięki temu możecie z niego korzystać w firmie, w organizacji bez zastrzeżeń, bez żadnego strachu. Macie do niego pełne prawo do tego, żeby go używać. On jest zgodny z wymaganiami I S O dziewięć tysięcy jeden. No i jeżeli nie chcecie za niego płacić, możecie na spokojnie sobie to wideo przeglądnąć jeszcze raz, obejrzeć, też po prostu przepisać to, co tu jest, nie mam z tym problemu. Jak nie chcecie tracić czasu, to po prostu sobie ściągnijcie ten plik i, i za niego zapłaćcie. To można też fakturę otrzymać na firmę. Myślę, że firmy powinny korzystać z takich gotowych narzędzi i to nie jest naprawdę, to jest bardzo mały koszt, <laughs> powiedziałbym tak, dla, dla organizacji. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Link gdzie będzie gdzieś tutaj w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobała ta dzisiejsza lekcja, ten dzisiejszy podcast. Jeżeli macie tylko jakieś pytania co kontekst do organizacji, o te czynniki, jak to sobie zorganizować, jak to ogarnąć, to zadajcie je w pytaniach, w komentarzach. Możecie wysłać do mnie maila artur małpa inżynier jakości kropka p l. Ja chętnie pomogę, chętnie odpowiem i do zobaczenia w następnym odcinku podcastu.